Fiesta, przypominam, MK4 1.8 diesel wolnossący. Wiadomo, wtrysk pośredni. O. Nienawidzę montować tych kabli. Dobra, zamontowane. Kontrolka zielona, więc możemy próbować. Dioda IMMO ożyła. To już pół sukcesu. Kontrolki się palą, też dobrze. Ale chyba nie będzie za dobrze. Tak, raczej nie będzie. Jak widzicie, jeszcze raz trzeba przepiąć prawdopodobnie nasz booster. Oczywiście czerwona dioda już się pali. Dobra, urządzenie zresetowane. Jeszcze raz zapinamy. Dobra, pali się na zielono, więc próbujemy jeszcze raz. No i już wiem, że nic z tego nie będzie. Dokładnie. Jednak no ten booster raz, że za mało daje prądu, dwa, nie rozpoznaje po prostu tak wyładowanego akumulatora poniżej jakiegoś tam napięcia. Także niestety, ale JStar trójka poległ. No ale zaraz będziemy się bawić czymś troszkę większym, bo niestety muszę odpalić to auto dzisiaj i gdzieś nim podjechać. Skoro JStar trójka nie daje rady, musimy wziąć coś większego, więc weźmiemy sobie Akurat Jabera YR800. No, ten booster już odpalił to auto kilka dni temu. Bo nawet więcej niż kilka. Jaberek naładowany. Ach, złącza. Po prostu je uwielbiam. To się tak milutko otwiera, że niech je. Dobra, dioda świeci na zielono. Dioda od Immo miga. Więc może jest szansa? To druga próba. No i ożyła. Już trochę nachuchało, ale dalej zimno. Jak widzicie, Jaber odpalił. Utrai niestety nie dał rady. To by było na tyle. Niestety, ale ten Jaber jest troszeczkę mocniejszy od Utraja. No i Utrai nie ma szans, żeby odpalił wolnossącego diesla 1.8 przy mrozku. Tym bardziej, że tutaj świece żarowe są, z tego co wiem, też spalone, z tego co ostatnio mierzyłem. No cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może jeszcze będzie jakiś mróz i coś do odpalenia ciekawego. Trzymajcie się, hej!